Witam, dziś standardowo trzy otwory 4-metrowe. Zabudowa tutaj zwarta osiedlowa od już kilkudziesięciu lat. Wcześniej mieliśmy obszar rolniczy, jakieś duże pole. Możliwe, że to nawet jakieś tematy dworskie. No, z ciekawostek to może tylko tyle, że dom planowany jest na tyłach w ogródku. Jedziemy na miejsce, zobaczymy, co tam nas.
Jedynka za krzakami, dwójka tam. Przy trójce jesteśmy. Pierwszy metr odwiercony. Mamy identyczny profil jak w każdym z dwóch pozostałych otworów. 30 cm gleby pylastej, wilgotnej. Potem piasek pylasty i poniżej piasek gliniasty, aczkolwiek tej frakcji ilastej jest tutaj nie za wiele. Pierwszy metr w dół, piasek gliniasty kończy się na 1,30 m. Mimo że to wygląda tak samo, to już mamy tutaj piasek pylasty przewarstwiony piaskiem drobnym i tutaj dalej ciągnie się piasek pylasty, czyli bardzo podobnie. Dalej idziemy głębiej. 2 metry, piasek pylasty przewarstwienia piaskiem drobnym. Naokoło, ile tu jest? 2,80 już jest nawodniony, no ale zwierciadło w otworze numer 1 ustabilizowało się na 3,25, także to wszystko podciąga kapilarnie. Tu jest mini warstewka gliną pylastą zwięzłą, plasta nieplastycznym na 6 wałeczków, ale to jest warstewka centymetrowa. Rozciąga się na całej działce tutaj. I w dół idziemy, mamy piasek średni przewarstwiony piaskiem drobnym, już do końca średnio zagęszczony. Także podsumowując, nie jest jakoś źle. Woda w miarę głęboko, można stawiać.